Witam Was w ten przepiękny sobotni deszczowy poranek. Jest godzina teraz już siódma siedemnaście. Ja od jakiejś piątej jestem na nogach, bo licytuję. Dało się kupić w Shizuoce ładną sztukę C czterdzieści trzy A M G W dwieście jeden i za chwileczkę mam próbę na C sześćdziesiąt trzy w Kobe. Dzisiaj zapowiada się bardzo ciekawy i interesujący dzień. Zaraz się dowiecie, jaki jest plan. Tymczasem przepraszam na chwilkę, bo mam licytację. No, jest nasza C-klasa. Próbujemy na farta ją zalicytować. Zobaczymy, przy jakiej kwocie ją puszczą do sprzedaży. Na razie nie osiągnęła minimum. O, no to już widzę, że nawet nie podchodzę. jeden osiem niecałe było minimum. Myślałem, żeby za jeden sześć może weszła, ale biją się. Już jest prawie jeden dziewięć. Nie jest warta wysokiego budżetu, bo ma sto trzy tysiące przebiegu, ale czasami trzeba próbować i liczyć na farta i czasami się udaje coś tanio kupić. Ostatnio ceny powariowały. Poszło za jeden dziewięćdziesiąt pięć miliona. Mało się to opłaca przy takim przebiegu. Ja już wolę dołożyć sporo i kupić dużo mniejszy przebieg. Dobra, to na razie czekamy na kolejną aukcję. No to szybkie śniadanko, kaweczka. Dam jeszcze z pół godzinki synowi i go niestety będę musiał obudzić. Niedobry tatuś, ale dzisiaj jest dla niego wielki dzień. Zaraz zobaczycie dlaczego. Tatuś jajeczniczka, synek naleśniki.
Iść z tatą.
Kto tak mówi?
To pani w komputerze.
No to wyruszamy w podróż do Bydgoszczy, więc mamy kawałek drogi. Jeszcze mamy jedną licytację C L pięć pięć A M G C dwieście piętnaście. Zobaczymy, czy ja dam radę to zrobić w trakcie drogi, jak się gdzieś uda bezpiecznie zatrzymać, a jak nie, to Łukasz z Japonii go zalicytuje. Wsiadamy w nasz bolid wyścigowy. Co, Heniek? I jedziemy. No dobra, jest nasz cel. Zatrzymaliśmy się, bo dopiero wyjechaliśmy w sumie z domu, ale już niech go Łukasz bije. Zaraz zobaczymy, czy będzie nasz. Kupujemy tego Merca.
Tak.
Podoba ci się?
No.
A wiesz, jaki ma silnik? Twój ulubiony.
Położę.
No. Opuścili go dosyć szybko. Dosyć grubo. Dosyć grubo. Ale i tak całkiem niezła cena. Ruszamy dalej.
Czy jest blisko?
Dopiero co wyjechaliśmy.
B.
Jeszcze chwila. <laughs> To co, powiemy wszystkim, dokąd jedziemy?
Tak.
Dokąd jedziemy?
Eee, kupić Yamahę.
Kupić Yamaszkę? Mamy kasiorę?
Tak.
Skąd mamy kasiorę?
Ze świni.
Ze świni?
Tak.
Rozbiłeś skarbonkę?
Tak.
Dobrze. A powiesz wszystkim, ile masz lat?
Cztery.
Cztery. A niedługo ile kończysz?
Pięć.
I kupujemy na urodziny Yamaszkę.
Yamaszkę.
No właśnie, początek kolejnego projektu i kolejnej przygody. Henio kończy pięć lat na początku maja. No i od już dłuższego czasu odkładał do skarbonki wszystkie oszczędności i wszystkie drobniaki, jakie znalazł. No i z okazji urodzin tata troszeczkę się dorzuci, ale niewiele, bo prawie udało mu się uzbierać całą kwotę. No i kupujemy wymarzony pierwszy motocykl. Henio jeździ już od kilku lat na kładzie pięćdziesiątce Suzuki. W zasadzie to Henio tego kłada dostał, jak jeszcze nie potrafił chodzić i był bardzo malutki. Pamiętasz? <laughs> No, więc nie potrafił za bardzo jeszcze chodzić, ale na kładzie już potrafił jeździć. Nie za szybko, ale dawał radę. Level wyżej, idziemy, rozwijamy się i będziemy się uczyć jeździć na krosie małym. Jedziemy kupić Yamahę T T R pięćdziesiąt. Yy, mamy kawał drogi. Tak jak widać, dopiero niedawno ruszyliśmy z Milanówka z domu. Mamy prawie trzysta kilometrów. Yy, dlaczego jedziemy aż do Bydgoszczy? Z kilku względów. Yy, okazuje się, że w zasadzie prawie nigdzie w Polsce nie ma na stanie tego modelu w salonach. Z uwagi na obecną sytuację w ogóle ciężko kupić jakiś nowy motocykl ze stoku, bo wszystko jest wymiecione z salonów, więc udało nam się znaleźć chyba cztery sztuki na całą Polskę w różnych końcach i krańcach Polski. Bydgoszcz nie jest najbliższym miejscem, gdzie moglibyśmy to kupić, natomiast z rozmowy telefonicznej z bardzo sympatycznym sprzedawcą wynikało, że musimy pojechać do Bydgoszczy, ponieważ już sama obsługa przez telefon zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Zadzwoniłem tam wczoraj tuż przed godziną siedemnastą, e, czyli tuż przed zamknięciem salonu, że jestem zainteresowany tym modelem. Pan powiedział, że mają na stanie, jest zakonserwowany fabrycznie jeszcze, no i potrzebują około półtorej godziny, żeby go przygotować, sprawdzić, zalać olejem, odpalić.
yy, uzbroić, krótko mówiąc. No i mają bardzo oczywiście duże obłożenie na serwisie, ponieważ sezon właśnie rusza. Mamy w tym momencie yy, siedemnastego kwietnia, więc wiadomo, że serwisy motocyklowe pracują pełną parą. No i powiedziałem panu, że przyjeżdżamy za kilkanaście godzin przymierzyć się do motocykla. Zobaczymy, czy Henio wzrostem daje radę już na ten model. Mamy nadzieję, że tak. No i jak będzie ok, się dogadujemy co do ceny, to go od razu bierzemy. No i pan zadzwonił gdzieś godzinę po zamknięciu salonu, że motocykl jest gotowy. <laughs> Więc takie podejście i taka obsługa mi się bardzo podoba, bo staram się też podobnie traktować swoich klientów i wiem, jak to jest. Więc wsiedliśmy w nasz sportowy bolid roboczy i jedziemy do Bydgoszczy. Próbujemy wam zdać relację z całej sytuacji. No i może to będzie jakiś początek nowej serii, jeśli chodzi o naukę jazdy, wdrożenie się, szkolenie motocrossowe mojego syna, bo na razie mu się to wszystko podoba, co? Na kładzie się fajnie jeździ. Teraz będziemy się uczyć na Yamaszce, tak? Mamy niewielki tor zrobiony na łące za domem, nakłada. Może go trochę zmodyfikujemy pod crossa. Jak będziecie mieli ochotę, to będziecie mogli oglądać poczynania Henia od zera do małego motocrossowca. <laughs> Wzięliśmy naszego sportowego Passata kombi, ponieważ tutaj prawdopodobnie bez problemu zmieści się yy, motocykl, jeśli go kupimy. A poza tym chciałem też zrobić radochę wielu naszym widzom, którym podobał się ten samochód z ostatnich odcinków i naszych wyczynów na zimowym torze Ułęż. Tutaj sobie możecie zobaczyć e, odcinek, w którym Passat ganiał Lancery Evo i Subaraki po śniegu i wcale dużo nie odstawał. <laughs> Jedziemy. Pamiętasz, Henio, jak byliśmy na torze?
Tak.
Fajnie było, co? Pasaciorem.
No.
Airbag się pali, bo jeszcze go nie zgasiliśmy po ostatnich wyczynach na torze, ale no cóż, w Passacie z przebiegiem prawie trzysta tysięcy kilometrów coś tam może się świecić na desce, nie? Poza tym coś jednak we krwi przeszło oprócz benzyny i dobrych genów motoryzacyjnych, bo Henio już ma w planach, że kłada sprzeda siostrze młodszej. Zosia ma dwa lata, już ma też zapędy, więc jest szansa, Henio, że jeszcze uda się sprzedać kłada Zosi, co? Nauczymy ją jeździć i zostanie nam kasiora na przeróbkę Yamahy, co? Co tam założymy? Głośny wydech? Jak zawsze? Do każdego sprzętu, nie? Biznes się musi kręcić, jak to się mówi.
Zbliżamy się, Heniu, zobacz, już widzę flagi Yamaha po prawej stronie. Patrz, salon Yamahy jest przy salonie Renówki i Daci. Mówi się trudno, co? No to idziemy oglądać T T R-kę, co? Idziemy?
Dobra.
No i jak? Podoba się? Chodź, spróbujesz sobie usiąść, zobaczymy jak wysokościowo, ale widzę, że chyba będzie ok. Co, dosięgasz do ziemi? Dosięgasz. No to myślę, że będzie ok.
O, za chwilę urośnie jeszcze.
No właśnie, bo myśleliśmy o P W pięćdziesiąt początkowo, ale w sumie...
Troszeczkę, troszeczkę jest, troszeczkę jest niższe, ale jest lżejsze.
Tak.
Tu jest ta, ta zaleta P W właśnie, nie?
No, no właśnie. No właśnie, ale on już ma doświadczenie kładowe dosyć niezłe, jak na swój wiek, więc myślę, że ogarnie szybko i to już bardziej zawieszeniowo chyba ten model też jest troszkę niż P W, prawda?
Mhm.
Lepszy.
Tutaj jest, jak powiem tak, silnik czterosuwowy, półautomatyczna, trzybiegowa skrzynia.
Mhm.
Mamy rozrusznik elektryczny, tak? To jest, to jest ten plus, jak, że tak powiem, nie zawsze w P W jest kopniak i dziecko sobie poradzi.
No właśnie.
Jak jest ktoś już starszy, no to nie ma problemu, ale czasami już naciśnie i, i, i jedzie.
Mhm. A jakieś zalecenia serwisowe na przyszłość?
Najważniejsze tutaj to dbać o czystość układu napędowego, zawieszenie, żeby było też czyste, żeby, powiem, później jakieś żadne na lagach nie osadzały, bo to piasek i tak dalej będzie powodować, że tak powiem, to się, to się e, uszkadza.
Mhm. No tak.
Potem takie proste, proste rzeczy, czynności serwisowe, to po sezonie obowiązkowo dbać o filtr powietrza i o, o linki, po prostu przesmarować, po prostu czysto mechanicznie linki, jak nie będziemy to robić, to się zapieką.
Mhm.
No i obowiązkowo akumulator, tak? To jest bardzo malutka bateria. To jest bateria, że tak powiem, tak jak jest stosowana na przykład w telefonach, czyli to jest zalana, to nie ma żadnego kwasu, ani to jest stała, stała bateria.
A, okej, okej.
Bardzo malutka i po prostu musimy o nią, o nią dbać, żeby się nie rozładowała, tak? Jeśli nie będziemy jej, jej używać na, na co dzień.
Mhm, mhm.
Chociaż tym sprzętem to można jeździć nawet zimą też, nie? Także cały czas może być użytkowany. Jeśli jest tylko miejsce, to
No tak.
Terenowa.
można...
Miejsce jest, także będziemy pewnie cały rok korzystać, tak jak i składa. A jeśli chodzi o jakieś luzy zaworowe, takie rzeczy, jak to w czterosuwie, to tutaj...
Tak, usta- ustawia się, ale to, że tak powiem, biorąc pod uwagę dokładność i staranność Yamahy, to tu i w dwóch, trzech latach wtedy dopiero można coś zaglądać.
Jasne.
Będzie, będzie to jakiś tam na, na oglę-, oględziny, że tak powiem.
Bo tu nie ma ża- No tak, bo tu nie ma żadnego licznika, motogodzin, czegokolwiek, nie?
Nie, nie, tutaj by trzeba było ewentualnie do, dołożyć taki licznik.
To wszystko można dołożyć, jasne, jasne.
Tak, żeby zobaczyć wtedy, ile tych godzin faktycznie.
Mhm. No dobrze.
Takie proste liczniki mamy tutaj na, na miejscu też, nie?
O, klusy.
Okej.
No, tam się, tam się wkłada kluczyk, no.
No właśnie, kluczyk jest, także bardzo dobrze, że jest kluczyk.
Bo tak, bez kluczyka to...
<laughs> No tak to.
To co, palimy brykę?
Od, odpalamy?
Tak.
Na chwilę? Podoba się?
Ja będę miał przy sobie kluczyk. Nie ty.
No, jak będziesz grzeczny, to będę ci wydawał kluczy. <laughs>
On, off, pozycja, nic więcej nie ma. Tutaj mamy ssanie, kranik.
Mhm.
Mamy kranik trzypołożeniowy, tak, czyli tak. Tak jak wskazówka nam strzałeczka pokazuje, rezerwa, zamknięty, otwarty.
Jak w motorynce.
Dokładnie.
Ja zaczynałem od motorynki, teraz się czasy zmieniły trochę, no. <laughs>
Takie wtedy sprzęty były, motorynka to było niedoścignione marzenie, tak?
Ale prawda jest taka, że teraz motorynka w dobrym stanie jest droższa od tego.
Tak. Ceny, ceny oszalały.
<laughs>
Ciepło tutaj, zobaczymy tutaj. Trzeba.
No i super. Pięknie odpalił. Chcesz sobie gazu dodać troszkę? No to dodaj sobie. No.
Bo, ta, bo teraz, jak teraz włączysz bieg, to od razu ruszy.
Tam nie, biegów nie włączamy. Tu sobie gazu możesz dodać. <laughs> Cztery lata. To co? Bierzemy, Henio? <laughs> Czapa Yamahy.
Tak.
<laughs> Super. Co się mówi?
Dziękuję.
<laughs>
Proszę.
Dziękujemy bardzo. To co, próbujemy ją zaraz...
A jak tą Yamahę wpakujemy do bagażnika i jak ją wyprowadzimy?
No właśnie. Jakoś może damy radę, co? Może się zmieści.
Chyba muszę ją wyjechać.
Mm. Rozpędzisz się i wjedziesz, co?
No.
Widzisz, jeszcze nam panowie założą taki licznik motogodzin, żeby było wiadomo, ile godzin jeździłeś, kiedy zmienić olej. Dobra?
No.
Pomożesz tacie zmienić olej? Później, jak ją dotrzemy.
Dobrze.
Zobacz, dostaliśmy też olej. No już nam pan tu naszykował. Oryginalny olej sobie wymienimy, jak zrobisz parę godzin.
W domku, na, na podwórku.
No, albo w garażu sobie wymienimy, co, to, co ty na to?
No, ja.
Tam spuścimy na dole olej i później tu się to odkręca i tu się wlewa świeży olej, żeby silnik dobrze pracował, wiesz? No pojeździmy w domu, jak wrócimy i nie będzie padał deszcz, to od razu dzisiaj już jeździmy, dobra?
Dobra. To od razu wsiadamy i no. I o. Tak?
Tak. O, zobacz, jakie tu fajne motocykle są. Widziałeś? Założy nam ten licznik, o którym ci mówiłem, jeszcze na szybko, zanim ją załadujemy, wiesz?
Dobrze, że nie wzięliśmy wszystkiego ze skarbonki, co? Tych drobniaków, bo by pan miał długo do liczenia, co?
Tutaj mamy książeczkę gwarancyjną. Tutaj mamy fakturę. Teraz tak, Yamaha wprowadziła taki nowy, nowy system. Ja za-, zarejestruję tą sprzedaż w systemie Yamaha i, że tak powiem, po dwóch dniach przyjdzie protokół odbioru.
Mhm. Mhm. Okej.
To zrobimy tak, wyślę po prostu ten protokół na maila, podpiszemy i, i, i skanujemy.
Rozumiem. Dobrze, nie ma sprawy.
Bo inaczej, że tak powiem, no nie jestem tego w stanie przyspieszyć. Serwery się aktualizują i tam pobierają te dane.
Rozumiem. Jasne. Dobra, dobra, nie ma sprawy, możemy tak zrobić.
To jest no, nowy system, nie?
Ciekawe, czy się nam zmieści do pasaciora, co? Yamaszka?
Nie wiem. A ty wiesz?
Zaraz przymierzymy, jak nam założą licznik. A jak się nie zmieści, to musisz wracać na kołach do domu. O, zobacz, już przyjechała z serwisu.
O, udało się coś wykombinować, taki wsporniczek. Myślę, że le-, lepiej będzie.
O, świetnie, super. O, no to rewelacja.
A ten tutaj.
No to co, chyba wszystko mamy, tak? Możemy się ładować.
Tak.
<laughs> Ładujemy? To trzymaj olej. Sprzęt bezpiecznie załadowany. Pasy Kegera niezawodne jak zwykle. Ruszamy z powrotem do Milanówka. I mam nadzieję, że pogoda u nas też się na tyle poprawiła, że jeszcze dzisiaj zrobimy pierwsze kroki. Za kierownicą Yamahy T T R pięćdziesiąt. Dzięki salonowi Yamaha Unicar za świetną obsługę. Życzyłbym sobie, żeby wszędzie mnie tak fajnie obsługiwano jak tutaj. Ludzie z pasją i odpowiednim podejściem. Na tyle fajnym, że przejechaliśmy przez prawie pół Polski, żeby kupić ten motocykl, motocykl akurat tutaj. Także polecam wszystkim ten salon. Ognisko, cisza, spokój. Przepiękna niedziela. Tylko co jakiś czas przejeżdża czterosów pięćdziesiątka na odcinie. Dzień dobry, kolejny sobotni poranek. My już spakowani, gotowi. T T R ka zapięta. Ruszamy na pierwszy prawdziwy trening motocrossowy do szkółki na tor w Nowym Dworze Mazowieckim. Dokąd jedziemy, Heniek?
E, na tor.
Będziesz się uczył jeździć? No, no to ruszamy.
I
Pierwsze kroki na Yamaszce już za nami. Podobało się, Henio? Za, za domem?
tak.
Heniek wsiadł i po prostu pojechał. Dalszym krokiem jest rozpoczęcie nauki w profesjonalnej szkółce motocrossowej. Jedziemy na pierwszy trening, zobaczymy, czy mu się spodoba. Początki są niezłe. Na razie ma tak gaz gdzieś na połowę skręcony, mocno zakontrowany, żeby sam nie rozkręcał, bo już kombinował. I jeździ na jedynce do odciny. Jeszcze mu nie pokazałem, jak się zapina dwóje. Wszystko małymi kroczkami, żeby było bezpiecznie.
O.
Ruszamy dalej, co Henio?
Tak.
Zaraz będziemy jeździć, co?
No, motocykle, żeby nie wystartowali beze mnie.
Aha. No właśnie. Chyba poczekają na ciebie, co?
Chyba.
Poznaliście już numer startowy Henia? Jak mógłby być inny?
Numer
To co, ubieramy się? To ubieramy się. Zakładamy najpierw spodnie chyba, co? Pokaż się, gotowy, ubrany?
To.
Zaraz zakładamy jeszcze kaski, wszystko idziemy się przywitać, tak? Zapraszam.
Motor tam. Dziewczyny też występują?
No dziewczyny też jeżdżą. Zochę też nauczymy jeździć, co?
No.
Jak będzie trochę starsza. Gotowy do lekcji?
Tak, tak.
Zaraz rozgrzewamy sprzęt, tak?
Tak, tak. Bez problemu.
I tam będziemy musieli dojść sobie na mały tor. Tak żeby nie wracać i nie przechodzić za często przez tor, to prosiłbym zabrać sobie wszystko, co jest potrzebne. Jakieś aparaty, picie, e, no i coś tam do przegryzienia.
Pod górę, z rozpędu. Podejdziesz pod taką wielką górę?
Nie. Tak.
Mamy od razu rozgrzewkę, co?
Się nie chcą. O!
No, jeszcze dwie.
Brawo!
Brawo! Sto lat!